Cześć, dzień dobry, witam Was w moim kolejnym filmie we wtorek rano. Jest dziewiąta trzydzieści, ja już jestem po prysznicu, ponieważ zaraz wychodzę z domu, muszę się zebrać. Na razie, jak widzicie, jestem jeszcze w proszku, mokre włosy, szlafrok, zaraz trzeba to zmienić, bo spotkanie zbliża się tuż, tuż. No właśnie, co dzisiaj będziemy robić? Myślę, że to będzie takie połączenie domowego vloga, który po ostatnim filmie widzę, że bardzo lubicie, z lekkim wyjściem w poszukiwaniu jesieni. O dwunastej jestem umówiona z moją koleżanką, z którą nie widziałam się już bardzo, bardzo długo, z Patty. Pewnie ją kojarzycie. Wyjechała na Erasmusa, wróciła i teraz ma pewnie milion historii do opowiedzenia. Także jedziemy się spotkać, jedziemy sobie usiąść, poplotkować, pogadać. Ale jedziemy też w jedno fajne, mam nadzieję, miejsce. Nie wiem, bo jeszcze nie byłam, więc nie jestem pewna, ale reklamuje się jako dosyć fajne. Właśnie jedziemy tam w poszukiwaniu jesieni, więc mam nadzieję, że ten vlog będzie również całkiem klimatyczny. Muszę jeszcze coś zjeść, także zaraz jeszcze będę jadła śniadanie, pomalować się, wybrać jakąś stylówkę. E, no i trochę się spieszę, więc przestaję gadać i lecę się szykować. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeżeli tak będzie, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a tymczasem lecimy z tym vlogiem.
I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me, as so many times before. I never wanna be away, leave you again. You are all I want and more. It's true.
Makijaż zrobiony, teraz czas na włosy. Jak widzicie, już prawie są suche, więc teraz trzeba je delikatnie wystylizować. A do stylizacji włosów niezmiennie używam mojego Dysona. Mam wrażenie, że on troszeczkę zmienia się razem z nami, bo te końcówki są bardzo przydatne. Tej na przykład okrągłej szczotki używam właśnie teraz, kiedy mam krótkie włosy i najfajniej mi się właśnie z tego korzysta. Wiadomo, ta końcówka suszarki jest najbardziej uniwersalna, ale mam też taką końcówkę prostującą, której z kolei używałam najczęściej, jak miałam długie włosy. Więc fajne jest to, że ten sprzęt jest naprawdę uniwersalny. Jeżeli macie w domu jeszcze, nie wiem, siostrę, mamę, każda z Was ma trochę inne włosy, trochę inną fryzurę, to myślę, że super jest się złożyć na taki sprzęt, bo naprawdę on, myślę, że spełni oczekiwania każdej z Was. Także tak wygląda efekt przed. Nie jest najgorzej, bo moje włosy są raczej z reguły dosyć proste, ale zobaczycie, jak będą ładnie wygładzone i wystylizowane po.
If only I could do one thing, I'll be with you. It's true.
Włosy są wygładzone, końcówki tak fajnie podwinięte. Czy można to zrobić ze zwykłą szczotką? No pewnie, że można, ale ja jestem takim beztalenciem, jeżeli chodzi o fryzury i dla mnie Dyson ratuje mi życie i jestem z niego bardzo zadowolona, ale nie jest konieczny, wiadomo. Czas na śniadanko od mistrza kuchni Patryka. Dzisiaj szef kuchni serwuje owsiankę z figami.
I need the loving of you. Waiting at the doorstep, finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take
Muszę przyznać, że mam bardzo dobry czas, bo jest godzina jedenasta, a ja dopiero za pół godziny muszę wyjść z domu, więc mogę jeszcze w spokoju wypić herbatę ze śniadania. A przysiadłam tutaj nie bez powodu. Chciałabym Wam pokazać paczkę, która przyszła do mnie dosłownie przed chwilą. Kurier mi ją wręczył. I jest to paczka ze współpracą. Zaraz Wam pokażę, co się w niej znajduje. Ale najpierw historia, taka dosyć prywatna. Wiem, że ja Wam tutaj nie mówię zbyt dużo o mojej pracy, chociaż tych pytań pojawia się bardzo, bardzo dużo. Tak postanowiłam, że ta część mojego życia pozostanie po prostu prywatna. Czasem staram się gdzieś tam Wam przemycać jakieś takie ogólne informacje. Wiecie, że pracuję, czasem nawet Was do pracy zabieram. Co prawda może nie pokazuję za dużo, ale jednak gdzieś tam ta praca się przewija. I faktycznie ostatnio nastąpił taki moment, powiedziałabym przełomowy w tej mojej karierze, w tym miejscu, jako że został mi zaproponowany awans. Oficjalnie jutro podpisuję <laughs> nowe dokumenty, więc jestem bardzo, bardzo podekscytowana i szczęśliwa. Przyda mi się po prostu to na przyszłość przede wszystkim. Trochę jestem zestresowana, bo to są nowe umiejętności, to są nowe obowiązki, więc gdzieś tam ten stres jest, szczególnie, że to są rzeczy, którymi ja się wcześniej nie zajmowałam, e, więc naturalnym jest to, że mnie to stresuje, dlatego przez najbliższy miesiąc e, będę intensywnie uczyć się nowych rzeczy, żebym mogła e, już samodzielnie później sobie działać. Mam nadzieję, że sobie poradzę, to znaczy nie biorę innej opcji pod uwagę. Wiem też, że bardzo prawdopodobne jest to, że na początku będę popełniała <laughs> kilka, a może i nawet sporo błędów. No ale wiadomo, na błędach uczymy się najłatwiej. O tym awansie wiem już od jakiegoś czasu, ale w sumie Wam nie mówiłam, natomiast teraz jak przyszła ta paczka, to stwierdziłam, że podzielę się z Wami tą historią, bo no, dosyć mocno jest to powiązane, że tak powiem. Przejmuję bardzo dużą część obowiązków po moim bardzo dobrym koledze, który niestety od nas odchodzi, przechodzi do innego miejsca i teraz ja muszę się tego wszystkiego nauczyć i on z kolei uczy mnie. Jacek jest moim bardzo, bardzo serdecznym kolegą z pracy, którego ja uwielbiam i jest mi w ogóle strasznie przykro, że już go z nami nie będzie. Ten miesiąc jest właśnie w sumie takim naszym ostatnim miesiącem w takiej wspólnej, bardzo aktywnej pracy. I właśnie w tej chwili przechodzimy do właśnie tej paczki, która leży tutaj obok mnie i jej zawartości. To jest zamówienie z perfumami ze sklepu Made in Lab, tym razem nie dla mnie, a właśnie dla mojego kolegi Jacka. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja już kiedyś miałam przyjemność współpracować z marką Made in Lab i kiedy odezwali się do mnie ponownie, wiedziałam, że super będzie podjąć się tej współpracy, ale tym razem nie do końca dla mnie, a właśnie z myślą o zamówieniu dla mojego kolegi. Przy tej pierwszej współpracy Jacek sam zamawiał sobie te perfumy i korzystał z mojego kodu rabatowego, więc stwierdziłam, że trochę oddam mu to, co faktycznie sam zamówił i podaruję mu taki drobny, pewnie jeden z pierwszych upominków. Także przechodzimy teraz do samej paczki, bo to jest tak naprawdę ostatni moment i pokażę Wam, co tutaj w środku się znajduje. Tam, dam, proszę bardzo, tutaj mamy paczkę i pierwszy raz w życiu robię unboxing nie swojego zamówienia, ale za zgodą właściciela. Tak dla przypomnienia powiem Wam tylko, że marka Made in Lab specjalizuje się w tworzeniu perfum, które są inspirowane zapachami markowymi. Na pewno największą zaletą tych zapachów jest ich stosunek jakości do ceny. Te zapachy pachną bardzo, bardzo ładnie, są przyjemne, ładnie utrzymują się na skórze i dodatkowo mają bardzo, ale to bardzo korzystną cenę. Za niewielkie pieniądze możecie sobie skompletować taki zestaw nawet kilku zapachów. Więc jeżeli dysponujecie mniejszym budżetem, to myślę, że to jest super opcja. Na stronie zapachów jest bardzo dużo, także jeżeli macie problem z wybraniem tego jedynego, to pamiętajcie, że przy każdym zapachu macie taką mini ściągę dotyczącą stylu tych perfum, jak i głównych nut zapachowych, także możecie sobie podejrzeć i myślę, że wtedy będzie łatwiej podjąć decyzję. Możecie sobie teraz zerknąć, jakie perfumy wybrał Jacek i widzę, że tutaj są aż cztery damskie zapachy i tylko jeden męski. Halo, co tu się stało? Jacek sam wybierał to zamówienie i jestem w szoku. Ewidentnie chłopak kocha bardziej swoją narzeczoną niż siebie, no bo tylko jeden męski zapach tu jest. Z nowości widzę tutaj między innymi zapach numer osiemdziesiąt dziewięć, to jest Michael Kors Sexy Amber i jeszcze numer dziewięćdziesiąt dwa inspirowany zapachem Marca Jacobsa Decadence. Te dwie nowości widzę, a ten zapach muszę przyznać, że sama mam. <laughs> Proszę bardzo, oto i on. W domu mam dwa takie zapachy od Made in Lab, resztę mam w pracy i faktycznie tamtych zapachów używam najczęściej. Jeżeli ktoś szuka takiego tańszego zamiennika do markowych perfum, uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra opcja. Na zakończenie jeszcze tylko wspomnę, że aktualnie na stronie trwa promocja. Kupując dwa zapachy o pojemności stu mililitrów, trzeci możecie kupić pięćdziesiąt procent taniej, także jeżeli macie ochotę na zakupy, to myślę, że to jest najlepszy moment. Linki zostawiam Wam w opisie. Teraz ja już wychodzę. Piękny jest ten zapach. Paczkę zamykam i jutro zanoszę Jackowi. Mam nadzieję, że zamówienie mu się spodoba.
I'll let you go, just need some time.
Powiem tak, spóźnię się jak nic. Na swoje usprawiedliwienie nie mam też nic, ale Patrycja też pisała, że się być może spóźni, więc mam nadzieję, że spóźni się więcej niż ja. Jedziemy, jedziemy, nie ma już gadania. E, widzimy się na miejscu.
At your own pace, you need to find your way. I know now you'll never change your mind for something that matters,
Uwaga, uwaga, jestem. Ale nie mam pojęcia, gdzie jestem. Jestem chyba drugi raz w życiu w Galerii Północnej. Jest mi tutaj zupełnie nigdy nie po drodze. Ale mm, mają tu przygotowany jakiś ogród dyniowy, więc idziemy tutaj z Patty szukać tego jesiennego klimatu, ale właśnie wyjechałam na jakiś górny parking. Nie mogłam się odnaleźć za bardzo w tym parkingu. Nie wiem, o co tu chodzi, ale gdzieś stoję. Gdzie jest wejście? Nie mam pojęcia, <laughs> ale idziemy go szukać.
matters to me. You do not know what I have in mind.
Jesteśmy już w dyniowym ogrodzie. Idziemy zobaczyć, o co tu chodzi, więc zróbmy na początku taką przechadzkę, a potem zobaczymy, co dalej. Jak tutaj jest pięknie. Uhuhu. Tu macie taką pierwszą insta strefę. Tutaj można też kupić dynię. Tu chyba można byłoby się czegoś napić albo coś zjeść, ale nie jestem pewna, bo wygląda na nieczynne. Idziemy szaleć w atrakcjach, a Was zapraszam na przebitki z tego pięknego miejsca.
Is this the last time I can see you in a while? Is it the truth that you'll be leaving tonight? We should take a walk then a swim in the sea. That will mean everything, yeah, everything to me. Can we get out of this one? Waiting and missing. I never thought you would leave me here.
Uwaga, uwaga, wchodzimy do labiryntu.
Get out of this one. A tunnel of feelings. And just like we got through everything now.
A jest wyjście? O!
But I see you,
Patrycja już z labiryntu wyszła. Muszę przyznać, że naprawdę super tu jest. Zobaczcie, jest taki mini labirynt. Nie tylko dla dzieci. Taki oto strach na wróble. I uwaga, uwaga!
Gość specjalny.
Aaa, cześć Pati! Zobaczcie, jakie tutaj macie insta spoty zrobione. Hmm, hmm, hmm. Takie rose gold dynie. Ładnie.
honey.
This is in no way funny. We will find our way, way back together. But right now, there's stormy weather.
Po wizycie w takim miejscu chyba już nikt nie ma wątpliwości, że jest jesień. I zdecydowanie znalazłyśmy jesienny klimat, a teraz idziemy na ploteczki i pewnie coś do jedzenia albo do picia.
In circles, but I'm still on the ground. It's a dizzying day. I would give love to get away.
Weszłyśmy na chwilę do Sinsaya i zobaczcie, jakie tu są piękne jesienne rzeczy. Ten dział domowy tutaj jest naprawdę duży. Nie sądziłam, więc myślę, że tutaj będę zaglądać częściej. Ja aktualnie czekam na zamówienie z Sinsaya, więc jak tylko przyjdzie, to Wam pokażę.
It's getting real dark in here. Feels like I've been here a thousand years.
Elo, elo trzy dwa zero, jestem już pod Lidlem. <laughs> Mogłam kupić chleb w galerii, bo przecież byłam. Byłam nawet w Carrefourze po kilka składników do dzisiejszego obiadu. Ale o chlebie nie pomyślałam. Przypomniałam sobie dopiero w samochodzie, także kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Idę po chleb. Już jestem głodna, więc coś by wypadało zjeść, a zanim my to zrobimy, to jeszcze trochę minie. Ale spotkanie było super, tak się fajnie bawiłyśmy z Patrycją. Pięknie było w tym ogrodzie dyniowym, także jeżeli szukacie właśnie czegoś takiego fajnego, jakiejś fajnej jesiennej aktywności, to wydaje mi się, że Galeria Północna naprawdę bardzo daje radę. No i ogólnie po prostu było bardzo, bardzo przyjemnie.
Or just sit beside me.
Wróciłam do domu, przebrałam się w coś nieco wygodniejszego i lecę do kuchni. Patryk tam już działa, robimy obiad. Chciałabym jeszcze upiec ciasto, taki mam ambitny plan na dzisiaj. Czy to się uda? Nie wiem. Zobaczymy, jest osiemnasta, także jak nam sprawnie pójdzie z obiadem, to i może ciasto powstanie. Pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy, które sobie mm, kupiłam. Kupiłam nieco więcej, ale to Wam pokażę w holu. Planuję taki film zbiorczy, bo pozamawiałam rzeczy i z Homli, i z Sinsaya, więc myślę, że już wrzucę to w jeden film i wtedy Wam pokażę wszystkie takie kolejne dodatki do mieszkania. Kupiłam sobie takie dwa mydełka, które pachną przepięknie. Pierwszy zapach gruszka z imbirem, a tutaj to jest taki fajny dyniowo, lekko korzenny. Będę ukrywać, skusiłam się przez te przepiękne opakowania. Tutaj zobaczcie, taka ala dynia, tutaj złota gruszka, super są. Kosztowały dwadzieścia pięć złotych, jakaś promka była. I zobaczcie, jak super wygląda to mydło. Póki Patryk tam sobie sam działa, to ja jeszcze nastawię pranko, bo to też trzeba zrobić. Także domowe obowiązki pełną parą.
Dzisiaj robimy kolejny nowy przepis, którego jeszcze nigdy nie testowaliśmy, także mam nadzieję, że wyjdzie przepysznie i to będzie kurczak po koreańsku.
Saw you down the motorway.
Lecimy.
There was something about you that day. I can still hear the shimmering sound. The hill is near, let's get right up. Walk up to the very top. We couldn't tell the sky from the ground. I know my life will never be the same after that day. You wrap me around your fingers and you stay. I don't ever wanna be alone again. In spite of all, you're my best friend.
I już wspólnymi siłami zrobiliśmy i obiad, i ciasto. Najwięcej czasu zajęło zdecydowanie smażenie kurczaka, bo trzeba było go usmażyć tak, żeby się nie posklejał i Patryk tutaj zrobił najlepszą robotę. Ja w międzyczasie zrobiłam, o gdzie to ciasto? Tu jest ciasto, więc wstawiamy do piekarnika, zaraz będziemy jeść, bo już jesteśmy naprawdę wygłodniali. I już, i wyrobiliśmy się przed dwudziestą, także jest super. A ciasto wyszło tak, wkładam do piekarnika, ucierane ze śliwkami. Super przepis, bo tylko dziesięć minut roboty. Teraz do piekarnika na czterdzieści i już.
Let's sit down, it's getting cold. All that glitter is not gold, and you are something I don't want.
Obiad zrobiony. Muszę przyznać, że to danie wygląda obłędnie i spróbowałam tego sosu i jest tak pyszny. Polecam kurczak po koreańsku, sprawdźcie sami, a my idziemy zajadać. Mmm, ciasto wygląda naprawdę dobrze. Ale jest jeszcze strasznie gorące, więc na razie czekamy. Pewnie już jutro spróbujemy, ale wygląda super. Hejo, hejo, ta muzyczka, która Wam przygrywa, to z komputera, bo właśnie zasiedliśmy na nasze gamerskie trony i będziemy grać. Mamy chipsy! Wczoraj już graliśmy, a gramy w Call of Duty i jest super. I naprawdę taka mega, mega wciągająca, bardzo realistyczna, super efekty. Strasznie nas wciągnęła. Wczoraj graliśmy do pierwszej i został nam tylko jeden rozdział, więc teraz kończymy. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną dzisiaj czas. I do zobaczenia do następnego filmu. Buziaki, pa!
I packed our bags, we'll be on our way. The night was long as I waited without a sign.